Szanowni Państwo, szykuje nam się dzisiaj istna piłkarska uczta. Całe to oczekiwanie powoduje, że apetyt tylko rośnie, a dzisiaj w końcu możemy rozkoszować się naszym ulubionym sportem. Która z ekip pokaże dziś większe umiejętności? Halo, tu Anglia! Nadajemy dziś z trybun City of Manchester Stadium. Miał tu miejsce już nie jeden wielki piłkarski spektakl, a teraz przekonamy się, jak przygotowane są do gry obie ekipy. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak potoczą się losy tego półfinału. Obaj przeciwnicy marzą o końcowym sukcesie. Zespół Manchesteru City zmierzy się z Realem Madryt.
Półfinał to nie jest zdecydowanie spotkanie towarzyskie. Tu nikt nie będzie się bawił w subtelności, nikt nie odstawi nogi. Oba zespoły będą gryźć trawę, byle tylko wykazać swoją wyższość. Przed nami wspaniałe widowisko.
Rodrigo. Bellingham przy piłce. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Sędzia gwiżdże rzut wolny dla City. Ruben Dias. John Stones. Grealish przy piłce. Dośrodkowanie do Bernardo Silvy. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. I offside, Jacku. Ten gol nie zostanie uznany. Był spalony.
Naprawdę niewiele zabrakło. Mogą mówić o sporym pechu.
Toni Kroos. I do Viniciusa. Rzut wolny dla Realu Madryt. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Piłka z wolnego, posłana w szesnastkę. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce.
Grealish. John Stones. Kevin De Bruyne. Grealish przy piłce. Piłka do Bernardo Silvy. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to się zaczęło. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
No to mamy 1-0. Jack Grealish oddaje do Stonesa. Uwaga, uderza z dystansu! Jednak ostatecznie niewielkie to było zagrożenie. Rutynowa wręcz obrona. Dobra teraz decyzja. Zastosowana korzyść na rzecz Realu Madryt. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Ale to by było tyle. Naprawdę dobra organizacja gry defensywnej. Nie, nie zgrało się to teraz w czasie. Spalony. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Bez wątpienia, było przewinienie. Będzie rzut wolny. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
No tak, ten strzał powinni chyba puszczać trenerzy juniorom, by pokazać, czego nie robić z rzutem wolnym z takiej odległości.
Tak, Tomku, strasznie teraz spudłował. Posłuchajmy zresztą reakcji na trybunach.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Przerwa za nami, proszę Państwa. Piłkarze obu ekip już gotowi do gry. Od środka wznowią mecz obywatele.
Tracą teraz piłkę The Citizens. Real Madryt dostaje rzut wolny. Mogą teraz ruszyć z kontrą. No i koniec tej akcji. Niecelne podanie kończy się autem dla drużyny przeciwnej. Grealish. Piłka do Bernardo Silvy. I teraz Rodri. Decyduje się na strzał! Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Teraz możemy obejrzeć pod różnymi kątami, jak doszło do strzału, a piłka wpada do bramki. Ależ to wyszło.
Na razie 2-0. Rzut wolny dla Realu Madryt. No cóż, zamysł był dobry, ale wykonanie nie najlepsze. Mocno niecelna ta główka. Gvardiol. John Stones. Joško Gvardiol. Gvardiol. Spokojnie teraz wymieniają podania na własnej połowie. Ale trudno się dziwić. Czas gra na ich korzyść. Nie muszą się spieszyć. W ogóle nic nie muszą. Luźno teraz na skrzydle. Tamtędy atakuje Manchester City. I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie.
Chwila gapiostwa zdarza się każdemu, ale na bramce? 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Akanji. No i Gvardiol. Przeniesienie teraz ciężaru gry na drugie skrzydło. Tak jest! Kibice Manchesteru City czekali na ten gwizdek. Trzeba przyznać, że Bernardo Silva rozegrał dziś naprawdę fajne spotkanie. Pełnił ważną rolę w swoim zespole.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.